Edyta Golec pojechała do pracy i pilnie przekazała wieści. Tego się nie spodziewała. Edyta Golec pochwaliła się spotkanie z gwiazdą światowego formatu. Wraz z mężem i zespołem Golec uOrkiestra miała okazję wystąpić na tej samej scenie. Nie do wiary, kto stanął u jej boku. Golec uOrkiestra ma bardzo intensywną końcówkę roku. Tuż przed świętami zespół nie tylko nagrał świąteczny hit Wesel się świecie, lecz także wziął udział w koncercie, który wszyscy będą mogli oglądać w wigilijny wieczór. W trakcie nagrań doszło do zaskakującego spotkania. Edyta Golec pochwaliła się spotkaniem z wielką gwiazdą. Takie spotkania cieszą serducho. Edyta Golec stara się być aktywną w social mediach, gdzie obserwuje ją przeszło pięćdziesiąt sześć tysięcy osób. W sieci chętnie pokazuje kulisy swojej pracy na scenie, gdzie występuje razem ze swoim mężem Łukaszem i zespołem Golec uOrkiestra. Od czasu do czasu pozwala sobie również na prywatne wstawki. Zaledwie wczoraj pokazała, jak postępują prace nad świątecznym koncertem, w którym bierze udział. W trakcie przygotowań natknęła się na wielką gwiazdę i nie omieszkała pokazać jej na swoim Insta Stories. Okazuje się, że przy okazji nagrań poznała docenianą na całym świecie polską aktorkę Joannę Kulig. Takie spotkania cieszą serducho, podpisała zdjęcie z Joanną Edyta Golec. Zdradziła też, że będzie miała okazję wystąpić na jednej scenie z aktorką podczas wigilijnego koncertu T V N, który już jest przygotowywany i nagrywany. Golec uOrkiestra na sylwestrowej mocy przebojów. Golec uOrkiestra pojawią się na sylwestrowej mocy przebojów. Tym razem wydarzenie Polsatu zorganizowane zostanie w Toruniu w malowniczym otoczeniu zabytkowych kamienic. Na supernowoczesnej scenie pojawią się znakomite gwiazdy. Nowy rok powitają między innymi Bajm, Edyta Górniak, Lady Pank czy Skolim.